Dzień dobry, dzisiaj dwudziesty siódmy dzień marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i tak się śmieję, że to dzień po babce, bo wczoraj dwudziestego szóstego dnia marca, w związku z tym, że mieliśmy trzy ważne spotkania, czyli spotkanie w Ośrodku Rozwoju Edukacji w Ministerstwie Sprawiedliwości oraz u Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw, to można powiedzieć, był to ważny dzień, a jego znak Dnia Babki dała Iza Kosior. Jak zwykle nasza klasyczna, wspaniała Iza, która z Moniką Studniarz zaprosił nas wczoraj do Lipska. W składzie Czarek Szyf z Polskiego Instytutu Mediacji, Ania Ficek z Fundacji Unia Regionalnych Centrów Mediacji, no i moja skromna osoba. I cóż tam się działo? No przede wszystkim Iza zrobiła babki. Babki pyszne z czekoladą, więc zajadaliśmy się tymi babkami, zajadaliśmy pyszną sałatką od Moniki, także było pięknie. I to był tak naprawdę mocno refleksyjny dzień, a dzisiaj sprowadził nas do Krakowa. Teraz na Błoniach cieszę się godziną, która jest przed zajęciami ze studentami, studentkami. To ostatnie zajęcia dla studentek nauczania początkowego i wychowania przedszkolnego. No i już ruszył, ruszyły mediacje w resocjalizacji. Stąd rozmowy z panią profesor Bożeną Czerską, z panią doktor Bożeną Pawlak nad tym, w jaki sposób metodycznie do tego podejść. Odnosząc się do wczorajszego dnia, dwudziestego szóstego marca, który <laughs> nazwałem Dniem Babki z racji Izy i, i spotkania w Lipsku nad Wisłą, mam poczucie wielkiego sukcesu, jeśli chodzi o roz-, roz-, Ośrodek Rozwoju Edukacji. Nie dlatego, że zyskujemy taką pełną przychylność, tylko przede wszystkim mam poczucie, że jesteśmy w otwartej przestrzeni rozmowy, że ci ludzie z wielkim zainteresowaniem chcą um, rozmawiać o systemowym działaniu w oświacie, o tym, żeby te mediacje w oświacie po prostu realnie zadziałały. Wielka klęska, jeśli chodzi o Ministerstwo Sprawiedliwości i to tak naprawdę czas, żeby tą wstydliwą epokę um, e, przynajmniej naznaczyć, bo ona się nie zakończy. Murtibingi i Ketmany, o których pisał Czesław Miłosz, po prostu są. No a przesłanie księdza Twardowskiego trafia tylko do mądrych. Jak to Doda mówi, głupi nie zrozumie, a mądremu tłumaczyć nie trzeba. Z takim przesłaniem myślę, że czas tą epokę zakończyć od piętnastego grudnia, trzynastego grudnia, kiedy został powołany poprzedni rząd dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale przede wszystkim piętnastego października i dnia zawarcia umowy koalicyjnej, do dnia dzisiejszego możemy ogłosić pełną klęskę i kartka czerwona, o której mówiliśmy w Fundacji Batorego. No i w związku z tym, że dzisiaj nastąpił taki fajny, ciekawy zbieg zdarzeń, to czuję się trochę jak ten pan Dulski, który tam z ulicy Piłsudskiego przemierza drogę <laughs> tam na Kopiec Kościuszki.
Bardzo mi odpowiada ten klimat. Kiedyś wydawało mi się, że pan Dulski to taka postać szpetna i nieinteresująca, ale naprawdę to najwspanialszy człowiek i jego nauki warto przyjąć. Chodzi o to, że no jest wreszcie czas do namysłu, jest wreszcie czas, że można tak naprawdę tylko ze swoimi myślami i analizami, nie trzeba patrzeć na cały świat, nie trzeba być obciążony ciągle ludźmi, którzy wokół gadają, coś tam, coś tam dzielą się jakimiś swoimi obsesjami. To surowe, zdaję sobie sprawę, ale tak jak mówię, Dzień Babki dwudziestego szóstego marca, babki od babki, którą się w piekarniku wypieka z czekoladą, wyznaczył ścieżkę buntu, nowego buntu. Otóż po tych miesiącach od Marszu Miliona Serc zapomnieliśmy. Nie minęło nawet dwa lata, kiedy ci, którzy wtedy protestowali, po prostu przyjęli, że to wszystko musi być jakimś siermiężnym, a ci, którzy zrobili nam to wszystko, wrócili do władzy i mają pełnię kontroli w tej chwili nad wszystkim. A ci, którzy w naszym imieniu przejęli tą władzę, mają nas w głębokim poważaniu. Adam Bodnar, człowiek od praw człowieka, który obiecał, że się z nami spotka, nawet, nawet nie odpisał na żadnego maila. W jego imieniu wypowiadają się propagandziści e, Prawa i Sprawiedliwości, łącznie z panią e, adwokat, e, wicedyrektor departamentu, panią Magdalenę Rams, która przejęła całą retorykę tej drużyny. Surowo, ale też dlatego, że w Polsce bilansuje się dwudziestolecie mediacji cywilnej. Konferencja naukowa wielka na Uniwersytecie Warszawskim. Otóż w, znakiem tej konferencji jest pani Aneta Mirończuk, czyli można powiedzieć najbliższa współpracownica pana ministra Romanowskiego, który siedzi na Węgrzech, a której mąż również pracował w Ministerstwie Sprawiedliwości. Cała aferalna, obrzydliwa, obleśna pewna estetyka stała się estetyką dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego marca, kiedy Uniwersytet Warszawski pozwala sobie na to, żeby mieć taką twarz. Równie dobrze zale- zalecałbym i zachęcał, żebyście Państwo zaprosili pana Łukasza Piebiaka. Taki to dzisiejszy bar na stawach, na placu na stawach. To miejsce, w którym handlowano końmi w dawnych czasach. Kramy zostały, plac targowy pozostał, a baru na stawach już nie ma, to legenda.
I opowieść o no, takiej subkulturze krakowskiej. A teraz tradycyjne wypieki i nie ma już tych, którzy wtedy, wracając z meczy z Cracovią, odwiedzali to miejsce i raczyli się dobrymi napojami. Niedaleko stąd właśnie w sąsiednim budynku Plac na Stawach jeden, Centrum Mediacji, Małopolskie Centrum Mediacji, Polski Instytut Mediacji. E, to kilka lat naszej dużej aktywności i tam w oddali już dom, w którym mieści się wydawnictwo Znak, związane z Tygodnikiem Powszechnym. Miejsce nadzwyczajne, taki oto zapach Krakowa.